Nazywam się Jakub Lechociński i mieszkam w Łukawcu. Niedawno zaciekawiło mnie tworzenie treści komputerowych i zacząłem poświęcać temu wolny czas. Aktualnie, w celu poprawy moich umiejętności, pomagam przyjacielowi przy tworzeniu prostej gry. Dopiero zaczynam przygodę z grafiką trzy D, lecz dobrze się w tym czuję i będę tą pasję kontynuował. Aktualnie zajmuję się tworzeniem grafiki w Blenderze. Gra, nad którą pracuję, będzie podobna do gry S C P i jest tworzona dla pewnego youtubera. Będzie ona polegała na ucieczce z podejrzanej placówki, która stanowi zagrożenie dla życia protagonisty. Gra będzie miała premierę w lecie dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Uczę się też pisania kodu w języku C Sharp. Na ten moment nie jestem w stanie napisać bardzo zaawansowanego kodu, lecz stopniowo się w tym poprawiam i zamierzam połączyć moją przyszłość właśnie z tego typu zajęciem.